Siemano, z tej strony Sfer, dzisiaj jesteśmy na casedropie i nie otwierałem zbytnio często tej skrzynki Perfect Loot, otworzyłem ją może z raz. 1100 zł ona kosztuje, skrzyneczka z Wild Dropu. No jak widzicie, szanse na naprawdę drogie rzeczy są spore, tylko problem jest taki, że kurczę, na profit jest 20% jakoś, czy tam 25%. No ale jak się dropnie, to na podobnych procentach może być na przykład coś za 3 koła, a coś na przykład za 7, nie? Więc zobaczymy, otworzymy jedną taką, bo na tyle nas stać, jak widzicie. Zostanie nam 300 zł plus to, co dropniemy, więc <laughs> miejmy nadzieję, że coś będzie dobrego i odcinek będzie można zrobić fajny. Przed tym oczywiście kodzik promocyjny, pamiętaj widzu, jeżeli będziesz chciał wejść na stronkę i oczywiście jesteś osobą pełnoletnią, bo dla takiej jest ta strona, to wbij i sobie użyj kodu promocyjnego SVERT, który da Ci 10% więcej przy doładowaniu Twojego portfela. No i dodatkowo tutaj właśnie skrzynkę Silver 1 za złoty 25. No i dodatkowo teraz jak będziesz wpłacał, czy to na case dropa z kodem SVERT, czy to na G4 z kodem SVERT, to każda złotówka wpłacona z tym kodem to jest jeden los więcej w losowaniu, jak widzisz w prawym dolnym rogu, na Bowie Knife Autotronic za 950 zł. No i jeszcze takie dwie nagrody dodatkowe dla dwóch innych osób dodałem, czyli AWP Neo Noir za 125 zł oraz kurczę Kałacha Frontside Misji za 50, więc myślę, że warto, jak będziesz wpłacał, to po prostu nagraj film, gdzie pokazujesz kod, jak wpłacasz i tyle, jesteś zaliczony, bierzesz udział. Będziemy losować pod koniec lipca, także no. Dobra, nie przedłużam, bo już troszeczkę czasu nam tutaj zeszło. No ten Perfect Loot i albo da nam Urban DDPata i zostanie nam 300 zł, no albo da nam na przykład 8 koła. No i mamy odcinek jak marzenie, nie? Także dobra, nie przedłużam, otwieramy skrzynkę i proszę, żeby tutaj było coś naprawdę dobrego. No tak. No tak, no Redline 110 zł, no to zawsze lepsze niż ten Urban DDPAT za 45 groszy. No ale kurde, jednak wydaliśmy tysiaka. No ale to jest właśnie ta skrzynka ryzykowna, chciałem zaryzykować po prostu. Bo to jest ogólnie taka seria, ta Wild Dropu. Że można fajnie się wzbogacić, tylko trzeba mieć też naprawdę fajne szczęście. Dobra, 400 zł i 15 tysięcy golda mamy, więc zacznijmy może najpierw od golda, otwórzmy tą skrzynkę. Bo golda otrzymujecie z otwierania po prostu skrzynek, im tam droższa, tym więcej go dostaniecie. No ale gówno żeś dała, żeś się nie popisała. Dobra, oczywiście mamy jeszcze coś z eventu, zaraz pójdziemy do skrzynek, tylko trzeba tu poogarniać siano. Może w kapsułach pójdźmy, może w... Kiedyś dropnąłem tutaj Hyperbestię za 80 zł w poprzednim evencie. Jest 7, jest 5, więc coś tutaj fajnego jest.
Coś jeszcze? Nie. Złotówka to jeszcze. Ale to tak na razie nie ten. 6 zł, 6 zł. Dobra, coś się powoli zbiera. Ale coś jeszcze mocniejszego? Nie. Dobra, tu 30 zł się nam uzbierało. Powoli do przodu. Jeszcze goldzik, pyk. Muertos. 40 zł, elegancko za golda. No jest, mamy dzisiaj na odcinek 470 zł, więc teraz można przejść już do czegoś normalnego. Nie wiem, co możemy potwierać, może Restricted na sam start 15 zł. Skrzynka, gdzie jest samej fioletowej jakości skiny. No i otwórzmy to. X-Ray, czy X-Ray coś tam kosztuje? A nie, on złotówkę kosztuje. No dobra, jeszcze raz. Lepiej bez Steel Disruption za 13, ale Pit Viper gówno daje. Jeszcze raz. Niech będzie. Niech będzie. Gryf i co to jest? To jest Street Plate? Uuu, kuźwa! Gryf za 80 zł, bo on Factory New nam wypadł. I tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to będzie takie 15-20 zł, że gorszy stan. No i minimal wear jeszcze, więc fajny plusik tutaj wleciał. No jest 500 w takim razie, powoli do przodu, powoli odzyskujemy to, co straciliśmy. I oby się nam jak najdłużej wiodło. Skrzynię przygody, czy tu ryzykować? Ona też jest taka ryzykowna, ale Krycholewa dropnął tutaj kostkę za 1200. No bo fajne też są procenty, tylko właśnie to jest skrzynka, że wy możecie wydać 200. Przy najgorszym wypadku możecie dropnąć auga za 20 groszy, więc ryzykowna, ale dobra. No, <laughs> kuźwa, no wiedziałem. No wiedziałem, a chciałem jeszcze otworzyć, kurde, skrzyneczkę Supreme. Ale nas na nią nie stać, bo Supreme kosztuje 350, czyli byśmy musieli 40 zł zrobić, czyli wejdźmy na kontrola. Stówę. I 40 zł to byśmy mogli zrobić 52% na takiego P90 Trigon. No i proszę, żeby nie graffiti. Jest graffiti, jest. Dobra, trzeba troszeczkę bardziej teraz zrobić, czyli teraz musimy nadrobić stówę.
Kurde, 44%, no dobra. Dobra, 43, żeby było, o. Ryzyk fizyk. Noż ty kurwo. <laughs> Nie mogę. I tutaj weźmy 230 zł, tak na spokojnie może. No mógłbym tutaj więcej ustawić na tą drugą stronę, żeby w razie czego coś mieć, no ale kurde, podnosi też trochę cenę skrzynki to wtedy. Dobra, czyli możemy 58% AWP Redline. Siedzi. I teraz na przykład na 357 zł, żeby stać nas było na tą skrzynkę. I na drugą weźmy na przykład. Dobra, może się uda. I to będzie spory procent nawet. To będzie naprawdę spory. 56%, no to się musi udać, proszę cię. Rękawiczki. Jezu święty, no nie, no już ostatnia prosta była i byśmy otworzyli. No niestety dzisiaj, no gdyby ten Perfect Loot nam dał coś lepszego, to byśmy mieli więcej pieniędzy, więc byśmy mogli bardziej tutaj pokminić z tych, na przykład z tej skrzynki Supreme, bo Supreme nas ostatnio ratuje, dlatego go tak chciałem otworzyć. Bo Supreme często tu kosy po, o właśnie te, jak widzicie, 1%, 1,5% i no, dobra, także to wszystko. Jak ktoś chce wejść sobie do konkursu na kosę, AWP oraz kałaszka, to zapraszam do wpłat. Więcej informacji po prostu macie w opisie, tam jest wszystko rozpisane, także no, a jak ktoś ma jakieś pytania, bo na przykład tam nie ma na to odpowiedzi, to piszcie na Discordzie. Pozdro!